Niech pan tego nie lepi, bo to człowiek pracujący.
Ale na drodze rowerowej nie można parkować, pan o tym nie wie. Nie wolno. Pan się douczy.
Na chodnik zejdź. Zejdź na chodnik.
Uważaj, Leon.
A to zachowanie rowerzysty, prosiłem tylekroć. Nie jeździmy alejami, Zakopiańską, Wadowicką. Jak mają kierowcy autobusów wyprzedzać? Musimy chyba już naprawdę postawić znak B9 na alejach, na Tischnera, na Wadowickiej, Zakopiańskiej, na tych ulicach, gdzie ruch jest przyspieszony, Powstańców Śląskich, Nowohucka i tak dalej. Bo wcześniej czy później ci rowerzyści będą w tym przypadku poszkodowani. Być może, że umrą. Mamy przypadek rowerzysta poważnie pokiereszowany właśnie na takim ciągu.